Dzień dobry, nazywam się Michał Kowalczyk, jestem dyrektorem produkcji w Fabryce Broni. Chciałbym dziś przedstawić nasz park maszynowy i zaprezentować cały proces produkcyjny, na, w którym wytwarzane są elementy do naszych kluczowych wyrobów, takich jak pistolet VIS sto, pistolet VIS sto M jeden oraz cała gama karabinków z grupy M S B S. Obecnie znajdujemy się na Wydziale Maszyn Sterowanych Numerycznie, gdzie znajdują się centra od trzech do pięciu osi oraz na nowo zakupiona maszyna optimax sześćdziesiąt X. Zakup maszyny JetSystem optimax sześćdziesiąt X wpłynął bardzo na poprawę wydajności procesu produkcji. Nie tylko mówimy tu o wydajności ilości sztuk, ale również na jakość obrabianych powierzchni, a co za tym idzie jakość całego gotowego wyrobu. Przede wszystkim poprawił komfort pracy operatora. Żuraw, przy którym stoimy, umożliwia bezpośrednio podawanie arkusza blach na pola obróbcze. Bardzo czytelny interfejs, zrozumiały dla operatora. I co istotne, pisanie programów do tej maszyny może odbywać się poprzez wpisywanie kodów ręcznie. Dużą zaletą maszyny jest automatyczny system podnoszenia lustra wody, dzięki czemu obrabiane półfabrykaty zanurzone są, co wpływa bardzo korzystnie na hałas. Proszę zwrócić uwagę, znajdujemy się przy maszynie, w ogóle nie słychać hałasu, dzięki czemu nasz operator nie musi stosować środków ochrony słuchu. W tej chwili na maszynie wykonywana jest operacja wycinania szkieletu do jednego z naszych wiodących produktów. Dzięki dokładności, jaką mamy na maszynie, możemy uzyskać powierzchnie, które posłużą w dalszym procesie jako powierzchnie bazowe do dalszej obróbki. Przejdźmy bardzo proszę przez wydziały produkcyjne i zobaczmy króciutko, jak powstają detale, o których mówiłem. Park maszynowy, maszyny od trzech do pięciu osi. W tej chwili znajdujemy się przy maszynie pięcioosiowej z systemem paletyzacji.
Warto podkreślić, że w naszej firmie operatorzy mają pracę podporządkowaną, to znaczy dostają plan technologiczny, w którym wiedzą, jaki detal wykonują, na jakiej maszynie, jakimi narzędziami, a przede wszystkim w jaki sposób go sprawdzają. Jest to istotny element, ponieważ nasze wyroby muszą charakteryzować się naprawdę wysoką jakością. Kluczowym aspektem w naszej produkcji jest również Lean Manufacturing, Lean Management, czyli szczupłe wytwarzanie. Maksymalizujemy procesy wytwórcze, procesy produkcyjne, zmniejsza-, zmniejszając koszty. Koszty zmniejszamy poprzez szybkie przezbrojenia, szybką komunikację, wizualizację, no i myślę, co wartościowe, co jest najbardziej wartościowe w naszym procesie, poprzez szkolenie kadry. Kadry, kadry, która wie, co wytwarza, jakie ma to znaczenie, jakie zadanie, no i przede wszystkim stawia na jakość. Przy maszynie Waterjet Optimax sześćdziesiąt X pokazywałem szkielet. Szkielet do pistoletu VIS. Bardzo proszę, w tej chwili trwa obróbka tej przygotówki i po dwóch zamocowaniach mamy w dziewięćdziesięciu procentach gotowy szkielet. Oczywiście dochodzi dalsza obróbka, taka jak szkiełkowanie czy anoda twarda. Gdy gotowy wyrób spełnia wszystkie wymagania jakościowe, przekazywany jest na centralną rozdzielnię, gdzie w pakietach przekazywany jest na Wydział Montażu. I na Wydziale Montażu powstaje gotowy wyrób. Podsumowując, wybór maszyny jest trafnym wyborem. Przede wszystkim na zwiększenie wydajności, jakości, no i musimy tu wspomnieć o serwisie. Autoryzowany serwis daje nam możliwości szybkiej reakcji na awarię.